Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest tydzień z Team Fortress dwa. Dzisiaj mamy środę z Demomanem. Serwer jak zwykle mój. Jak ktoś nie wie, jak dołączyć, to musi być w grupie Zygfryda i tam robię takie ładne ogłoszenia, w których mówię, że potrzebuję, żeby ktoś mi pomógł z nagrywaniem.
Ja nie mogę, otwieram tabelę. Ale jestem dobry.
Dzisiaj mapa to C P Fastlane, dawno tego nie było.
Zygfryd, nie uciekaj. Zygfryd, nie uciekaj mi.
Oni mają chyba z pięciu medyków.
Co ten szpieg? No pięciu medyków i, i tak mi szpieg zabił pistoletem.
To, to nie Darkness.
Jaka siara.
Śpiech tu gdzieś jest.
O kurde, ile demomanów! Jezu!
Demoman to najlepsza klasa w grze.
No właśnie tak trochę nie bardzo, żeby czterech medyków. No halo ludzie, do boju.
Come on. Just do it. Do it.
Zygfryd, jaki masz miecz do demomana?
Ładny, długi.
Koneksy.
To dobrze.
Kurczę blada, ale no... Ale no. <laughs> To było bardzo mądre stwierdzenie. Jest działko. Dobre działko. To jest drugie działko. No, też spoko działko.
Zygfryd, jak skończysz nagrywać, to powiedz, to wyślę ci ofertę wymiany, dam ci miecz kuriozum.
Miecz nie daje szarży.
Oj, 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 goń... A dobra, nie myślę, że nie. No nie, no i znowu przy jakiś...
Pozdrowić mamę?
A, czyli w przeciwnym teamie teraz same demomany po to, żeby mnie tutaj upokorzyć, tak?
Widzę, widzę.
Bo wczoraj, wczoraj trafiłem na jednego jakiegoś
Albo jaka? No dobra.
Ej, Zygfryd, wrzucisz to na YouTube'a?
dobrego i teraz co? Nie słyszycie.
Wrzucisz to na, wrzucisz to na YouTube'a?
Wiesz co, ja, ja cię może zmutuję, dobra?
Nie, nie wrzuci tego.
Papa.
Zwykle nie wrzuci tego na YouTube'a, przykro mi.
<laughs> Ej, dispenser poproszę,
O Jezu, działko. No i spadłem.
Life is brutal.
dziękuję.
Life is brutal.
And full of zasadzkas.
Ile ludzi.
<laughs> Dokładnie tak. No i na punkt, drużyno. Halo, do boju.
Dobra, działko jest. Tak to.
No nie, pięć milionów osób. Czami, czy ty nie byłeś czasem w Blue?
Co mówisz?
Czy ty po Scramblu nie byłeś w Blue czasem?
Nie wiem, cały czas byłem w tej.
No nie wiem.
Dlaczego macie dwadzieścia miliardów medyków?
Żeby działali.
Nieprawda, tylko dwóch mamy.
Zresztą sprawdź konsolę. W konsoli będzie pisało.
Nie chce mi się. <laughs> Wierzę ci. Wyjątkowo.
Mm.
Medyk podleć jak możesz.
Do boju na punkt. Halo, na punkt.
A, lecimy.
Dawaj tego Ubera.
Słuchajcie, oni mają baner.
Lecim na Szczecin.
Super Uber, nikogo nie trafiłem. Zygfryd pozdrawia. <laughs>
Ojej. Ale nie trafię.
Dobra, zmienimy na, na, na Lock and Loada. O, to chciałem właśnie, tym się chciałem pobawić. A wczoraj jak przełączyłem na Lock and Loada, to szumi całkiem spoko.
Inżynier, postaw jakiś y, teleport.
Więc zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. No właśnie, to jest dobry pomysł.
No oni mają mida, więc tak średnio.
Bo ja grubasem muszę zasuwać na sam koniec mapy.
Zygfryd będzie tydzień z lamieniem?
E, nie, nie będę z tobą nagrywał odcinka, dzięki.
Najpierw podleczysz?
Ale jestem złośliwy, wiem. <laughs>
O, dzięki.
Ojej, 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 uciekaj, skubany. No i dupa. Nie pykło.
Jest za wredne.
Nie pykło. <laughs> Ale to nic to. No ja sam dorwiemy kogoś,
No nie, zdrowie mi za
Nie
zabijemy i tak to się skończy.
znowu.
wierzę, scout mnie zabił z pistoletu.
Smutne.
Kreks, jakiego usuala sprzedajesz?
A to może ja? Nie wiem, nie widziałem.
Yy, ale jakiego usuala sprzedajesz?
No medyk, skryt, skrik, już cię lubię.
Zygfryd, wrzucisz to na YouTube'a?
Oj, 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 nie! Ja miałem, miałem zmutować tego gościa, bo głupie pytanie zadaje.
Tak, słychać. Nie nadużywajcie mikrofonu.
Jak mówię przecież, że nagrywam odcinek, a on mnie pyta, czy wrzuca na YouTube'a. To trzeba mieć coś... Nie, nagrywam odcinek po to, żeby go nie wrzucić na YouTube'a.
To trochę takie te, nie teges.
Dokładnie taki jest plan. Nie wiedzieliście o tym? To jest tak, że to nagrywam, a potem tego nie wrzucam na YouTube'a, a wy tego wcale, a wy tego potem nie oglądacie. I teraz tego nie oglądacie. Kto nie ogląda tego filmiku, niech, niech da... Nie wiem, niech da łapkę w górę. <laughs> A kto ogląda, niech da dwie. O, dokładnie tak. I tak się zdobywa, kurde, punkty na YouTubach.
To jest najlepsze.
Ale kryt. A random kryty są uczciwe i zbalansowane, tak?
Może plecy, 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 na początku. Mida.
<laughs>
Chris, e, mm, random Chris are fair and balanced.
Ja otwieram i tak ma zostać.
Co się dzieje? Co się dzieje? Przeżyłem, nie wierzę w to.
Ten, ten już na mnie poluje.
Kto? No nie, ale apteczka tam była. Co za niefart.
O, teleport, bardzo fajnie.
Z jakiej odległości to bije, o Jezu.
No właśnie, to jest dziwne.
O, mamy teleporcik, jak miło.
Dlatego się skampiłem, Kreks.
Dziękuję.
No właśnie.
Zygfryd, spójrz na mnie.
Aha, <laughs> jaki cwaniak. <laughs>
Ale ty jeszcze ciągle trwa ta zabawa, tak? Ten konkurs.
No oczywiście, jeszcze nikt nie wygrał. Ojejku, nie mogę jeszcze trafić nikogo.
To świetnie, ja też swoim sposobem, to ja na każdym odcinku będę tak robił.
No, zrobiłem dopiero. <laughs> Będę musiał przestać na to reagować, na takie zaczepki.
O Jezu, też zrobił.
Popatrz na mnie. <laughs> Myślałem, że jakąś broń mi chcesz pokazać, czy coś.
No, się rzuciło.
A tu cwaniak.
O je, dominacja.
I, i... A nikogo nie ma? Dlaczego? O!
Lol. No to dziwne było.
Gdzie ktoś te drzwi, czy nie?
Ej ludzie, ja otwieram i tak ma zostać.
O! O! Odejdź. Odejdź, mam mało H P.
Nie! Działko!
Ajajajajaj. I pyra mnie spaliła.
Bałem się podejść, bo działko.
Smutek bardzo, smutek wielki. Wezmę sobie, wejdę w teleport.
Ej, mam plan. Idziemy na punkt i go
To koledzy, oni mają
I tak będzie.
przejmujemy.
W ogóle nic nie muszę dzisiaj mówić, wszyscy gadają ciągle.
medyka, my nie. Na
Może być i tak. Zygfryd, the niepotrzebny youtuber. <laughs> No i utknąłem w drzwiach, dlaczego? Skubany mógł teraz zdetonować tego sticky, to by sam się wysadził, śmieszne by to było.
Drugi w tabeli, jeszcze dogonię. Jest szansa.
A, do boju!
Uważajcie tam na działko.
Kurde, ale lamie. Ale przynajmniej teamy wydają się na razie w miarę zbalansowane.
Spróbuję właśnie iść wziąć to działko.
Medyk, medyk, medyk! A! Medyk! Dispenser! Halo, gdzie masz dispenser?
Nie ma działka.
Czemu tak bardzo schowany z tyłu? A już miałem nadzieję, że do niego dobiegnę i przeżyję.
Poczekaj, zaraz będę medykiem.
Nie musisz. Graj po prostu.
To dojdź do nas i bądź medykiem, bo my nie mamy żadnego.
A my tylko trzy, ale żaden nie leci, nie leczy, więc nie polecam.
Dobra, brać tego medyka czy nie?
No, no wie. Praca medyka jest ciężka, musi cały tydzień healować.
E, w przypadku niebieskich medyków to dotyczy tylko Zygfryda.
<laughs>
No. No.
Nieprawda.
Ja, jak coś kryty, chodźcie koło mnie, mam kryty. Mity.
Nie, nie mamy teleportu. Kto zepsuł? Bana mu.
No to daj mu bana.
O, kogoś tam trafiłem. Halo, proszę się z mojego punktu.
Jezu, tam czterech medyków chyba jest.
Prawidłowo.
Masakra.
Chcecie medyka z krytykami?
Tak.
Chcemy.
Nie, nie, za dużo was tu. Nie! Odejdź! Nie, ja nie chcę! Ła! <laughs> Biją mnie! Biją mnie! Stanę w kącie i... O. Tu sobie będę bił kąta.
Wszyscy na tym są.
Nic nie zdołasz.
Ech.
Już umieramy ze strachu.
Ale jestem w połowie, bez tragedii. Myślałem, że będzie gorzej. Myślałem, że będę gdzieś tam na samym dole albo przedostatni, ale w połowie.
Ja umarłem ze śmiechu.
Działko.
Pomściłem twoje działko.
Takie heheszki.
Michiungu. Misiungu. Mich... Jakkolwiek się to czyta.
Lol, zabiłem go strzykawkami. Jeszcze go zdominowałem.
Hmm.
Nie!
Takie upokorzenie lekkie.
No nie! Ile ta pyra ma H P? Kurczę blade. Jak nick, panie? Kwadrat, Michiung, uśmieszek, kwadrat, A, omega, A. Patrz, jaki jestem fajny. A nie, bo to jest, to jest delta? Kurczę, to jest delta. Czym ja strzelam w ogóle? Co ja, co ja wziąłem?
Dobrze. Puszujmy, puszujmy.
No halo, na punkt, drużyno, co się dzieje? Proszę tu gdzieś działko.
Przyszliśmy.
Tu było takie fajne działko u góry zrobione przez kogoś mądrego, a już go nie ma. Dlaczego?
Takie ładne bardzo.
No właśnie, było, a nie ma.
Czy w niebieskich jest jakiś medyk, który nie leczy, tylko Zygfryda?
No, o, wypraszam sobie, żaden mnie medyk teraz nie leczy. Nawet mam dwadzieścia H P. O, mamy za to medyka, który awczy.
O, to świetnie, no to od razu ta informacja zmieniła moje życie.
Świetnie, cieszę się, że mogłem ci pomóc. Polecam się, do usług i tak dalej.
Nie ma to jak dobra pomoc.
Dobrze.
No i wbiegłem prosto na rakietę. Taki jestem mądry.
Jezu, jaka rzeźnia, co nie?
No właśnie, jaka rzeźnia, czekajcie, co tam coś... Odbijają się, turlają, ale mniejsze pole rażenia. Nie, ty, nie chcę. O.
Mam kryty.
Działo nawalone.
Chodźcie, chodźcie.
Prawie jak Demoman.
No to dawaj, tam i zabijać ich tam.
Śpiew Zygfryda.
Do boju. Ojej, ojej, ojej. Medyk?
Jezu, ile tu ich było.
Halo? Polski snajperze, weź mnie tam podlecz troszkę.
Mnóstwo.
Dziękuję.
Ci.
Starczy już, dziękuję, tam innych też podlecz, żeby nie umarli. A, nie, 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 nie! Nie, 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 gdzie są drzwi? Tu są drzwi. Haha, uciekłem.
Serwer tak laguje, czy mi internet?
Tobie internet.
No, internet.
Ja nie mam żadnych lagów. Nie wiem, o co ci chodzi.
Bo mnie cofa co pięć sekund.
Właśnie Kuber!
Takie heheszki. Kurczę, no ale no, no, no nie wygramy, no.
Tak.
Tak.
Tak,
Żartuję.
O, ale wybuch.
Ale urwał.
Z dwóch stron rakiety. No jak tak, tak, ech.
Piska, piska.
Do boju! Do boju!
No ja!
Lećmy, biegnijmy, pędźmy. Kurczę, tymi bombami chyba nie powinienem był strzelać.
O, lagi się zaczynają, nie, nie.
Ja nie mam.
O chuju.
No, ilu was tu? Nie, no ja muszę chyba... A może sobie wezmę jakieś budki?
No przecież broń wyjąłem, co jest grane?
Nie, chyba zwykły granatnik będzie najlepszy, bo kurczę blade, bo on jest dobry. O, dziękuję.
Lagi.
dwa H P, Karol.
Lol.
Gdzie ten demoman tam pobiegł, to ja nie wiem.
I mnie dobił scout z pistoletu, świetnie.
E, ale poszedłem to zabić kogoś jakichś przeciwników, albo nie, albo nie,
P ja
Jestem
trzy H P.
albo nie.
najlepszym grubym w Polsce.
Ski podlec.
Polecamy.
Ha! Zabiłem kogoś. Na punkt! Rany boskie, pięć H P. A, szybko. A, już trzydzieści pięć. Dobra, z trzydziestoma pięcioma do boju można, co się będę.
To w nocy wykryć, jak robiłem rocket jumpa.
Już nie będę się tu chował, albo, albo będę. A, snajper jeszcze. Masz, maszashin.
Ja się zastanawiam, co będą robić medycy, kiedy będzie tydzień z medykiem.
<laughs>
Lecę.
E, Battle Medic będzie zabawa.
O.
A tak.
Łańcuszki.
No w tym akurat jestem dobry, więc dobrze.
O, weź, o właśnie, dziękuję.
Chętnie.
Nie ma takiego biegania.
Krytyk!
Krytyk.
Bardzo dobrze.
Krytyk, pogardziłeś moją kanapką. Dlaczego?
Nie widziałem jej. Przepraszam.
Ja ci nawet mówiłem.
No.
No nie szkodzi.
Nie słyszałem. Wszyscy coś mówią ciągle, prawie.
Za dużo ich tam było.
No właśnie.
No w sumie.
Na punkt drużyno bronić! Działko czy coś tutaj poproszę. Co się dzieje? Nie! Tam jakiś grubas. Chciałem się schować, ale nie zdążyłem. Czemu ja wybuchłem w ogóle? Nie rozumiem.
Własnego działka.
Może wbiegłem na własny granat. To by się w sumie nawet zgadzało. No i nikt tego punktu tam nie przejmie. Co się dzieje? Bronić! Bronić punktu do diaska.
Bronić, atakować.
Bronić, atakować wszystko.
Przejmą nam, no.
Medyk? Dziękuję. Aha, dobra robota. Tylko że... Yy, o właśnie, sobie wsadzę granaty nowe i sobie idę postrzelać.
Gdzie tu jest wejście na spawna?
Jak postrzelam, to może nawet kogoś zabiję. Ojoj.
Tu nie ma wejścia na spawna?
Nie.
A myślałem co.
No, jaki krytyk! To niesprawiedliwe. Całe H P. Jeszcze jedną głowę miałem ściętą. Krytyki medyka nie powinny być takie silne.
Krytyki są sprawiedliwe i
Nieszczęsna bestia.
Jak ten gruby się skampił, no.
zbalansowane.
Ja uwielbiam jeszcze tę bestię.
Ech.
Proszę zrobić z tym y, Daikli, the Lake Gaming, coś takiego, bo on awczy strasznie.
Co? Nie rozumiem.
On tak, taki gościu ma jakiś gaming coś tam. I on strasznie awczy.
Gdzie? Nie widzę, żeby awczył. Gdzie on jest?
On stoi na respie. A nie, już dobra, poszedł.
No, no i tak, i wszyscy na respie stoją zamiast strzelać. Umieramy przed was, przegraliśmy. Jak to się stało?
I dobrze.
Niedobrze.
Dobra robota.
Nie polecam.
No good job.
Dobrze.
To tam muzyka widmo. Boom. Znaczy, tak na, na filmiku chciałbym, że tam się ten granat odbije i go kogoś zabije.
No coś najgorsze
<laughs>
jak medycy trzymają się Zygfryda.
Ej, nieprawda, nie trzymają się mnie.
Kiedy już będziesz zaczynał nagrywać?
Trzymają.
Co?
No.
Ajajajaj. Dzięki. Dobry medyk. Wszyscy na punkt! To jest!
O Jezu.
O jest, jaki damage.
Tak. Nie mogę trafić.
Panie, odłóż pan to. I załóż spodnie.
Nie, panie. <laughs>
O, dobrze.
<laughs> W goły mi tam... E, nie, nie, nie. Weźcie tego grubasa tam zabijcie.
Już nie ma.
Robi się.
No to gdzieś szpieg chyba jest.
Co się dzieje? Jaka ekipa? Mam nadzieję, że to nasze działko tam klikało, a nie przeciwnika. Do boju! Sobie. Nie, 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 nie! Medyk, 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 medyk! Jeszcze kryta z tego dziadostwa miałeś, no.
Amunicja by mi się przydała.
Jeski, dziękuję.
Broniłem cię.
Wykrwawiłbym się.
Polski.
Ho, ho!
Aj, uwaga, za pyrę.
No jak to tak to?
To jest drugi spencer Nie, nie, nie.
Ja protestuję. Tak, tak nie. Kurczę, ej.
Dałby się całkiem.
Ech. Ej, ale dwa działka w tym miejscu to taki kiepski pomysł trochę.
Do kiedy trwa kampania?
Co, do kiedy trwa?
Do kiedy kampania trwa?
Jaka kampania?
Do trzydziestego pierwszego e, marca.
A, no tak, ta kampania. Ty jesteś szpiegiem, ja to wiem. No nie.
Uwaga!
Mogłeś też poczekać, aż tego szpiega zabiję.
Troszkę zapadło.
Gier świata.
Zmarłego.
Ale przynajmniej, przynajmniej założyłeś spodnie już. Więc zawsze to jakieś pocieszenie. Kurde, ale myślałem, że to demonem przeciwnika. No tak! Do, do pyry uciekaj!
Jak to nie umarłeś kryta?
Ty, ty, tchórzliwy demomanie, ty.
Ja to zawróciłem specjalnie, żeby cię zabić, ale nie trafiłem krytem.
No, no, a dobra, dobra. Ty uciekałeś do tej pyry, żeby cię uratowała, powiedziałeś, że umrzysz.
I tam, zobaczysz na odcinku.
No, no, ja sam widziałem, nie musisz mi tu nic tutaj na odcinku, ja sam to widzę.
Nagrywasz czy jeszcze nie?
Tak, tak, tak.
Już, już zaraz kończę, to jest przedostatnie życie teraz. Normalnie, o ile...
Już tak szybko?
Na YouTubach.
No dwadzieścia minut.
Fa, fa, ale co z tego, że szybko, skoro fajnie?
Człowieku, za szybko ten czas leci.
Medyk! Nie, zostaw tam! O, dziękuję. Ha, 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 ha.
No i kryt! Skubany! Skubany!
Pierwszy raz random kryt trafiony, bo tak to to dwa razy lepsze jumpy.
Pyro, wracaj. Pyra. Pyra. Cześć, Pyra. Hehe.
Aj, mało H P już mam.
Oj, kryt, granacik, który oczywiście nikogo nie trafi, bo jak żeby... No nie wierzę, dostałem w zęby z shotguna.
Inżynier, gdzie ty masz dyspenser? A, widzę już.
Albo to był inżynier, czy tam było działko jeszcze.
Co to za mapa? Co to? To dziwne jakieś. A nie, to to sama, lol.
Aha.
Same. Daj!
Widzicie się.
Uważajcie na działko. No dobra, zniszczone.
Hajki.
Nie!
No daj, dajcie medyka.
Ha, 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 nie ma dominacji. Nie ma takiego dominowania.
No nie, kryty! Nie fair.
<laughs> Co nie fair?
Ale przejmujcie, przejmujcie.
Ciągle biegasz z medykiem i mnie mówisz, że nie fair?
O, e.
No i inni mnie zdominował.
No.
Ej, to jest ostatnie życie, to niesprawiedliwe.
Było cztery dominacje, no nieźle.
<laughs> Będę płakał. Mogę, mogę, mogę? Nie, żartuję, nie będę. Nie dam satysfakcji, nic nie do... Tu jest gdzieś ten szpieg.
Tam idą, uwaga.
Random crits are fair and balanced.
O, ale rakieta.
Na pewno.
Znaczy ten.
Szpia, szpieg, szpieg, uważajcie. Dobringera użyj.
Bye.
No właśnie.
No jasny gwint. Mało H P miałem, bo z medykiem walczyłem, kurczę, panie.
Tak, tak, oczywiście.
Dobra, ale no niestety nie oddominuję się w tym odcinku, tak więc z wami się żegnam. Pożegnam się tym jakże pięknym widokiem przez okno. Jest bardzo fajny komin, polecam ten komin. Tak z pięć na dziesięć bym mu dał w skali Zygfryda. Teraz się już z wami żegnam, na serio, to było na tyle.
Ile tych dominacji? Jezu.
Trzymajcie się, do następnego.
Oliver, co?
I on.
Heja!